A teraz szybki ogląd kolokazji alokazji. Borneo Giant, niby. To co? W poprzek ma 35, a tak mniej więcej ma 47. Tu mamy... Kurde, zapomniałem, gdzieś jest plakietka. To te, co kuta żeśmy nażywali. To malutki listek. Malutki dopiero jest 30 cm na 40. A kolokazja Calidora to samo. 40 na 40 mniej więcej. Lutea. Lutea jest pięknie wybarwiona, fajnie wygląda. Tu malutkie. Trzeba poczekać, aż podrośnie. 30 około. Oczywiście tu jest ze sklepu kolokazja. 50 ma liścia. A ta nie ze sklepu. I nie pokażę wam chyba naraz. Nawet muszę miarkę rozwinąć jeszcze. Chwila. No tu już jest ładny listek. Tu już jest 80 cm liść. 80 na dziurę zrobiłem, patrzcie. <laughs> Oj tam. Mniej więcej podamy. 55 gdzieś tak. Tu mamy kolokazję olbrzymią. Jak zaczyna kwitnąć, trzeba wyrywać kwiaty, bo kwiaty ładuje wtedy. Ile tutaj mamy kolokazji? 55. No jeszcze podrośnie. Także tak to wygląda sytuacja. No tu rośnie następny w Kalidorze. Tu jest ta czarnuch. Black Steam. Black Steam 35, niecałe, no. Nie wiadomo jak tu. Dobra, 44 gdzieś tak. No ale tam też jest kolokazja jadalna. Także taka sytuacja w kolokazjach. One zaczną rosnąć za jakieś 2-3 tygodnie, tak już konkretniej. I zobaczycie wtedy, jaki to będzie ogrom. Trzymajcie się. Do następnego.